16 lipca obchodziliśmy Dzień Hejnału Ziemi Gniewskiej. Na ostatniej sesji została podjęta uchwała przez Radę Miejską. Uchwała ta została zaproponowana przez pana burmistrza. Radni przychylili się do niej i pozytywnie ją zaopiniowali, a tym samym podjęli właśnie i uchwalili 16 lipca jako Dniem Hejnału Ziemi Gniewskiej. Z tej okazji hejnał ten został odegrany przez trębaczy na cztery strony świata, na żywo z balkonu tutejszego ratusza. Data ta jest tym bardziej taka ważna, ponieważ akurat 16 lipca urodziny obchodzi pani Jadwiga Milke, która skomponowała właśnie hejnał dla Ziemi Gniewskiej.
Promowałam również ten hejnał do tego roku podczas ważnych uroczystości kulturalnych, uroczystych sesji Rady Miejskiej. Żegnałam też honorowych obywateli naszego miasta, ale również utwór ten niejako został przez obecne władze, z czego się bardzo cieszę, bardzo popularny z uwagi na to, że jest codziennie już odtwarzany mechanicznie z ratusza miejskiego w Gniewie. Walczyłam o to przez wiele lat i udało się dopiąć do końca sprawę, za co chylę czoło. 16 lipiec dla mnie to bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ od niedawna stał się Dniem Hejnału Ziemi Gniewskiej.